Hej wszystkim, dziś przychodzę do Was z krótkim materiałem na temat nowości od Oclean, czyli modelu Z1. Oczywiście serdecznie zachęcam Was do zostawienia subskrypcji oraz do podzielenia się swoją opinią w komentarzach. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, który zacząłem ostatnio prowadzić. Szczoteczka przychodzi do nas w estetycznym opakowaniu, choć akurat ono jest najmniej ważnym aspektem. Razem ze szczoteczką dostajemy instrukcję oraz ładowarkę. Do mojego zestawu sprzedawca dorzucił też gratis. W postaci stacji był to taki gratis dorzucany z racji pierwszych zamówień. W porównaniu do innych modeli Z1 jest odrobinę mniejsza i ma tym samym mniej pojemną baterię, porównując chociażby do oclean SE. Od razu uprzedzę, że często będę odnosił się właśnie do tamtego modelu, bo te dwie szczoteczki mamy u siebie w domu. Dobra, ale wracając do tej baterii. Powinna ona wytrzymać miesiąc według deklaracji producenta. Oczywiście to zweryfikuję i ewentualnie Wam w opisie zaktualizuję. Ja myślę, że to jest najbardziej realny czas. Jeżeli chodzi o czas ładowania, to powinno ono trwać około 2 godzin. Z racji, że będziemy to robić raz na miesiąc, to nie jest żaden problem. Sama szczoteczka leży w dłoni bardzo dobrze. Jest lekka, a to spory plus przy myciu. Na pewno przy szczoteczce SE wygląda dużo nowocześniej. Tak przy okazji wspomnę, że model Z1 to odpowiednik szczoteczki Oclean X. W tym, że w przeciwieństwie do tamtej Z1 nie posiada ekranu i jak dla mnie to jest na plus. Ponieważ nie przekonuje mnie idea ekranu w szczoteczce, który choć kusi estetyką, to bywał wadliwy, co można wywnioskować po licznych opiniach w internecie. Brak ekranu równa się temu, że jest tańsza i miejmy nadzieję mniej awaryjna, ale o tym przekonamy się za jakiś czas. I tak gwoli ścisłości. Xiaomi ma swoje udziały w firmie Huami, nie wiem czy dobrze wymawiam, a to właśnie Huami zajmuje się produkcją szczoteczek Oclean. Taka mała dygresja z mojej strony. Oczywiście Z1 posiada certyfikat wodoodporności IPX7, więc możecie być spokojni o zachlapania czy zanurzenia. Aczkolwiek jeżeli oglądaliście mój wcześniejszy odcinek o szczoteczce SE, to tam wspominałem, że jej nie zanurzam. Jestem troszkę przezorny na tym punkcie, więc wolę wytrzeć ją niż tutaj moczyć. Taka tam moja przezorność. Sama częstotliwość drgań jest taka sama jak w SE, to znaczy 40 tysięcy. Oczywiście możemy dowolnie zmienić intensywność z poziomu aplikacji. A jak już jesteśmy przy niej, to powiem, że Z1 posiada masę programów szczotkowania, które możecie włączyć w dowolnym czasie w aplikacji. Nie chcę też o niej się za bardzo rozgadywać, bo szeroko ją omawiałem w poprzednim odcinku o SE. Tutaj macie kilka trybów takich jak wybielanie, tryb delikatny, szczotkowanie oraz masaż. Oczywiście możecie też stworzyć swoje i tak jak wspominałem, macie szerszy opis w materiale. Myślę, że troszkę te wszystkie rzeczy nakładają się na siebie. Jest to jedna aplikacja, drobne różnice są, aczkolwiek mechanizm działania, tworzenia jest taki sam. W szczoteczce Z1 o wiele bardziej wyczuwalne są skoki mocy i przerwy, które sygnalizują nam, że przyszedł czas na zmianę strony. To jak dla mnie duży plus. W mojej SE nie było to tak wyczuwalne, więc przy tym modelu zaskoczyłem się pozytywnie.
Z1 ma również redukcję częstotliwości podczas nadmiernego nacisku. Te wszystkie ustawienia możecie pozmieniać w aplikacji. Troszkę się powtórzę, ale naprawdę, jeżeli chodzi o wygląd, to jest bardzo na plus. Trzeba przyznać, że wygląda naprawdę dobrze. Widać, że jest to nowocześniejszy design. I mówię to z perspektywy użytkownika SE. Dla mnie było to bardzo wyczuwalne. Jakoś lepiej mi się szczerze mówiąc spodobał wygląd wersji Z1. Będąc z wami zawsze szczery, muszę się przyznać, że ja tego modelu nie używam na co dzień, bo moją codzienną szczoteczką jest Oclean SE. Tylko tutaj nic straconego. Zapytamy użytkowniczki tej szczoteczki, a mianowicie mojej narzeczonej, bo to właśnie z nas dwojga, to właśnie ona używa Z1 na co dzień. Więc specjalnie dla was poprosiłem ją, aby się podzieliła swoimi wrażeniami. No więc co sądzisz o tej szczoteczce? Powiedz tutaj widzom pokrótce.
Hej, tak jak Kamil wspomniał, waga Z1 jest znacznie mniejsza. Ucierpiała na tym bateria, ale 30 dni na jednym ładowaniu to nadal kawał czasu, by nie było to uciążliwe. Przerwa między korpusem a końcówką jest mniejsza niż w SE, więc gromadzi się w niej mniej osadu oraz resztek pasty. Warto też wspomnieć, że końcówki Oclean są kompatybilne ze wszystkimi modelami. Szczoteczka dzięki czujnikom wykaże, czy nasze szczotkowanie było efektywne w każdym obszarze jamy ustnej. Nie działa to co prawda idealnie, bo mimo tego, że myłam równomiernie, to aplikacja tego nie pokazała. Myślę, że to kwestia aktualizacji. Myślę, że szczoteczkę Z1 trzyma się w dłoni o wiele lepiej niż SE. Przede wszystkim dlatego, że jest ona lżejsza i mniejsza. Dziękuję wszystkim za uwagę i oddaję głos do studia. Kamil, podsumuj wszystko. Trzymajcie się.
Dobra, głos do studia przejęty. Dziękuję Ci pięknie. Jak słyszycie, jest to ciekawy produkt. Jest to alternatywa, nowsza alternatywa i tańsza alternatywa dla wcześniejszych modeli tego producenta. Funkcjonalnością w ogóle ta szczoteczka nie odstaje, więc według mnie nie widzę sensu dopłacania do droższych modeli, bo za 150 zł praktycznie, w takich cenach można dostać tą szczoteczkę, można mieć naprawdę dobry sprzęt, który spełni swoje zadanie. I tutaj nie musicie zdobywać się na duże kompromisy, bo praktycznie chodzi tylko o baterię. Reszta opcji w aplikacji wygląda podobnie. Ja osobiście polecam wam ten model i szczerze mówiąc, gdybym poczekał, to pewnie zdecydowałbym się bardziej na Z1. Bo przy tej nie musicie wydawać przesadnie dużo pieniędzy, by mieć bardzo dobry sprzęt, dzięki któremu zadbacie o higienę jamy ustnej. Szczoteczka, tak jak poprzedniczka, świetnie radzi sobie z usuwaniem osadu. Możecie szeroko analizować swoje wyniki dzięki aplikacji i jej wynikom za szczotkowanie. Dzięki temu możecie podnosić skuteczność swojego szczotkowania, a to zawsze wychodzi tylko na plus. Ja z czystym sumieniem wam polecam. I dziś to na tyle, trzymajcie się.